Zrób tak, by zniszczyć latające małpy. Nie rób niczego inaczej niż robiłbyś normalnie. Narcyz i latające małpy chcą ściągnąć cię na złą drogę. Chcą, żebyś zachowywał się inaczej. Dlatego nie rób tego, co do ciebie niepodobne. Nie zachowuj się inaczej niż do tej pory. Nie daj się sprowokować. Nie broń się, nie tłumacz. Zauważ, że oni cię nawet nie znają. Słyszeli różne rzeczy od innych, rzeczy, które mogą nawet dzisiaj nie mieć żadnego znaczenia. Mogą być nieistotne. Dlatego nie powinno to być istotne dla ciebie. Dlatego nie powinieneś się tłumaczyć. Nie uzasadniaj niczego. Nie musisz robić niczego inaczej, po prostu bądź sobą. Obserwuj uważnie otoczenie i żyj swoim życiem. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.